Z okazji Święta Wojska Polskiego rynek w Grodkowie wypełnił wojskowe barwy i militarne akcenty. Piknik stał się okazją do poznania sprzętu, historii i tradycji polskich sił zbrojnych. To było wydarzenie pełne patriotycznego charakteru.
Postaramy się, żeby wszyscy zainteresowani wyszli stąd z kompletem wiedzy na temat tego, co tutaj na placu jest zgromadzone. Do tego oczywiście występy artystyczne, do tego coś dla ciała, czyli gastronomia, która zjechała. Pogoda zamówiona, myślę, że nie tylko w stu, ale i w stu pięćdziesięciu procentach, także myślę, że impreza powinna się udać.
Na uczestników czekała wystawa pojazdów wojskowych, od zabytkowych maszyn kompanii Szklary po nowoczesne, ciężkie sprzęty.
Każdy pojazd ma swoją historię. Każdy odsłużył w wojsku, każdy się spisał na poligonie. No i teraz dbamy o niego i spisuje się u nas nadal.
Przywieźliśmy ze sobą pojazd B R D M dwa, jest to wóz w wersji rozpoznania chemicznego. Mamy tutaj Stara dwieście sześćdziesiąt sześć, to chyba każdy zna ten pojazd. Mamy wóz pożarniczy typu Magirus Deutz. No, mamy też, e, przyczepę pożarniczą z wyposaż-, z wyposażeniem Forda, Transita strażackiego, motocykl z wózkiem, e, amerykański radiowóz, żeby było troszkę jeszcze bardziej różnorodnie, no i takiego typową buchankę, czyli U A Z czterysta pięćdziesiąt dwa w wersji propagandowej.
Można było wejść do środka, usiąść za kierownicą i poczuć klimat prawdziwej służby.
Jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się tego typu pojazdów tutaj, bo myślałem, że coś będzie bardziej, bardziej ze starszej epoki, a to widzę nowoczesny, nowoczesny sprzęt jest. Także, także no, jestem pod wrażeniem, ale mimo wszystko starsze też przyciągają wzrokiem swoją taką specyfiką.
Pooglądać można, zawsze coś nowego.
Były pokazy grup rekonstrukcji historycznych i Stowarzyszenia Kryptonim T cztery, strzelanie z A S G oraz nauka obrony przeciwchemicznej. Z bliska można było obejrzeć militaria i uzbrojenie różnych epok.
W związku z tym, że jesteśmy miłośnikami historii, są to zbiory tutaj, które są na, przedstawione, są to zbiory nas wszystkich, czyli każdy z nas ma jakąś swoją rzecz, która jest dla niego szczególnie miła i taka droga sercu, w związku z tym jest tutaj przedstawiona szerszej rzeszy publiczności.
Dla jednych była to podróż do przeszłości, dla innych lekcja współczesnego wojska. Piknik połączył pasję, wiedzę i dobrą zabawę w jednym wydarzeniu. Tak Grodków świętował swój dzień w barwach wojskowych.